Bonjour et bienvenue. Witam w kolejnym materiale o francuskim. Dzisiaj nieoczekiwanie subjonctif czy indicatif, temat już z górnej półki. Poproszono mnie o to, żebym wytłumaczyła, kiedy używa się którego trybu. Wiem, że jest to troszeczkę już wyższy poziom, ale może się komuś to przyda. Zrobimy sobie kilka takich materiałów, troszeczkę wybiegniemy do przodu. Dziś nie będę tłumaczyć, jak tworzyć subjonctif. Stworzenie subjonctifu myślę, że jest prostszą sprawą. Powiemy sobie, kiedy go używać. Zapraszam na materiał. Przede wszystkim, żeby zrozumieć, po co on w ogóle jest, powiedzmy sobie w ogóle o trybach gramatycznych, jakie są i do czego służą. Mamy indicatif i dzisiaj się będziemy nim posługiwać, tym wyrażeniem, czyli tryb orzekający. Najprostszy tryb, jak mówicie o czasie teraźniejszym, przeszłym, przyszłym. Wszystkie czynności, które się zdarzyły lub nie, które się dzieją lub nie, które będą miały miejsce lub nie. Tak, czas przeszły, przyszły, znacie na pewno présent, imparfait, passé composé, futur simple i tak dalej. Mamy tryb rozkazujący, impératif. Służy, tak, to są czynności, które domagają się wykonania, to są rozkazy. Mamy tryb przypuszczający, conditionnel, czyli to są czynności, które mogą się zdarzyć, mają potencjał, żeby się zdarzyć, ale jeszcze nie są faktem. Mógłbym, zrobiłbym, poszedłbym i tak dalej. Takie mamy tryby też w języku polskim, natomiast w języku francuskim i w językach w ogóle romańskich istnieje także tryb łączący, tak zwany subjonctif. Jak widzicie tę nazwę, widzimy tutaj coś subiektywnego. Subjonctif wyraża te czynności, to, że ktoś poszedł, przyszedł, wrócił, wobec których mamy jakiś stosunek. To znaczy to, że coś się dzieje, tak, wzbudza moją emocję, ja chcę, żeby się zdarzyło. Cieszy mnie, że się zdarzy, albo wymagam, żeby się zdarzyło. Czynności właśnie, które oceniamy w jakiś sposób. Dlatego subjonctif pojawi się w zdaniu podrzędnym, bo najpierw musimy wprowadzić nasz subiektywny stosunek do danej czynności, którą ktoś wykonuje, i dopiero potem pojawia się właśnie to zdanie podrzędne i tam się pojawia ten tryb subjonctif. I zaraz zobaczymy sobie kilka przykładów, kiedy używamy tego subjonctifu. Na przykład konieczność, nécessité, tak? Na różne sposoby możemy wyrazić. Przede wszystkim il faut que, czasownik falloir, który odmienia się jedynie w trzeciej osobie pojedynczej. Tutaj nie ma znaczenia, czy ten czasownik wprowadzający to il faut, ono nie wpływa na to zdanie wprowadzane i nie musimy na przykład uzgadniać czasów, tak jak mamy to w przypadku trybu orzekającego, prawda? Tak? Potem mamy il vaut mieux que. Trzeba by było, lepiej by było, gdybyście wyjechali. Il est nécessaire que tu corriges le document. Jest konieczne. Tak? Różne konstrukcje il est, czyli jest jakoś i mamy ocenę tutaj akurat konieczności.
Il est indispensable que tu viennes. Tych wyrażeń może być więcej, jakieś important, très nécessaire i tak dalej. Jest też czasami exiger, tak? J'exige que vous appreniez le vocabulaire, czyli ja wymagam, żebyście to zrobili. Elle demande que ce soit fait. Ona wymaga, każe, żeby to było zrobione. Mamy też oczywiście chęć. Chcemy, żeby coś się stało. I to też to chcemy, żeby to, co chcemy, żeby się wydarzyło, będzie w subjonctifie. Je veux qu'il sorte, il ne veut pas que vous veniez, to też może być, prawda, przeczenie jak najbardziej. Elle voudrait que ce soit fait. Paul aimerait que tu choisisses, też on by chciał, tak? I też znowu wyrażenie, określenie nieosobowe jest pożądane, jest wymagane i tak dalej. Potem wyrażenie celu. Jest takie fajne wyrażenie pour que oraz de manière que czy afin que i po nich rzeczywiście będzie subjonctif. On coś robi w jakimś celu, tak? Jest il fait ça pour que son patron lui donne une promotion. Takie jest jego pragnienie, chęć, cel. I też do zapamiętania. Je le répéterai jusqu'à ce que vous compreniez. Będę to powtarzać, aż zrozumiecie, aż do tego momentu, żebyście zrozumieli. No. Jugement, czyli ocena. Jeżeli w jakiś sposób będziemy oceniać daną czynność, że jest wspaniale, genialne, albo dziwne, albo jest okropne, albo jest niewiarygodne, że coś się dzieje i tym wprowadzamy tę rzeczywistość, te informacje, to rzeczywiście informacja będzie w subjonctifie, bo to nadajemy jej pewien nasz subiektywny odbiór, prawda? Il est génial, c'est génial que tu viennes avec nous. Il est bizarre que tu ne le saches pas. C'est horrible qu'ils doivent le faire. C'est incroyable, il est incroyable qu'elle ait tellement de temps libre. Éventualité, possibilité, możliwość. Jeśli coś jest niepewne, możliwe, ewentualne, rzeczywiście. Il est possible, jest taka opcja, jest taka możliwość que tu partes. Il se peut qu'il le sache, tak, może tak być. Il semble que c'est vrai, tak się zdaje, że to możliwe, że to jest prawda. I potem sentiment. Mówimy, że na przykład jesteśmy smutni, że coś się dzieje, albo jesteśmy szczęśliwi, albo obawiamy się, albo się boimy, albo jesteśmy zdziwieni. Cała masa emocji i odczuć. I dopiero kiedy powiemy, jaki mamy stan ducha, i wprowadzamy dopiero właśnie z tej perspektywy, mówimy o danej czynności. Je suis triste que tu ne sois pas là. Tak? Luc est heureux que ce soit fini. Il craint que tu échoues. Vous avez peur que je ne réussisse pas. Léa est surprise que vous soyez là. Ouais.
C'est dommage que, tak? Czyli szkoda, że coś się dzieje. I teraz wątpliwość. Niektórzy uznają, że to jest jakaś emocja pewnego rodzaju, czy jakaś taka niepewność. I możemy to wyrazić oczywiście czasownikiem douter. Je doute que ce soit possible. Wątpię w to. Nie ma takiej pewności. Czyli wszędzie, kiedy jest jakaś niepewność, subjonctif jest przyjacielem takiej <laughs> sytuacji, tak? Niepewność wyrażamy. I teraz tak. Kiedy zaprzeczymy czasowniki penser, trouver, croire, czy może avoir l'impression, całe wyrażenie, które normalnie opowiadają nam, wyrażają nam opinię. Jeżeli zaprzeczymy te czasowniki, wyrazimy wątpliwość właśnie. Je pense pas que ce soit possible. I wtedy w tym wypadku nie mówię nawet o mojej opinii, a to jest ważne, co teraz wprowadzam, co teraz mówię. Nie wprowadzam tutaj mojej opinii, że sądzę, że coś jest możliwe lub sądzę, że coś jest niemożliwe, tylko wprowadzam informację, że ja w to wątpię. Ja nie mam tej pewności. Je ne pense pas que ce soit possible. Tak jest widziane wyrażenie je ne pense pas, je ne trouve pas, je ne crois pas. I to jest ważne, ponieważ te czasowniki, jeśli nie będą w przeczeniu, będziemy po nich używać indicativu i zaraz powiem dlaczego. Natomiast jeśli je zaprzeczymy, dajemy subjonctif. Indicatif będzie wprowadzał nam zdanie podrzędne słówkiem que, które do tej pory pojawiało się przy subjonctifie i mówiliśmy właśnie, jestem zdziwiony, że, chcę, że, czy żeby. Natomiast indicatif, jeżeli używa słówka que, to używa ich po to, żeby wprowadzić zwyczajne zdanie podrzędne, przytoczyć daną wypowiedź na przykład, tak? Czyli na przykład je dis que vous avez raison. Ja to mówię. Zanim powiem, że macie rację, to vous avez raison, nie nadaję jakiejś specjalnej perspektywy wobec tego, tak? Nie ustawiam się w subiektywnym kontekście do tego, że macie rację. Ja po prostu przytaczam i to informuję o tym, że macie rację. Ja mówię, że. Okay? I to samo będzie il sait que c'est vrai, on wie, tak? To nie jest jakaś subiektywna opinia czy postawa wobec kwestii, że to prawda, tak? Tylko to jest zwyczajnie przytoczenie wyrażenia. Elle répète que c'est important, tak? On ajoute que tu es bienvenu, tak? Vous voyez que c'est impossible. Widzicie, tak? Luc répond que, czyli taka zwyczajna mowa zależna. Luc répond que le rapport est prêt. Elle affirme que la porte est ouverte. J'assure que vous serez content, czyli zapewniam, że. Kiedykolwiek macie do czynienia z jakąś pewnością, brakiem wątpliwości, to tam jest to właśnie indicatif. I teraz uwaga, opinia. We francuskim jest tak, że jeżeli uważamy, że, sądzimy, że, wierzymy, że, to zdanie, które wprowadzamy, to co uważamy, podajemy to w indicatifie, bo traktujemy tę opinię jako fakt. Je pense que vous avez raison. Il me semble que vous avez raison. Il trouve que c'est vrai. On sądzi, że to prawda. Elle croit que c'est important.
On a l'impression que c'est bizarre. Możecie tak do tego podejść, że ta rzeczywistość nie wpływa na dobrą sprawę, na jakieś nasze odczucia. Może nam się to nie podobać, że vous avez raison. Może mi się podobać, mogę być z tego powodu smutna, mogę chcieć, żebyście mieli rację. Natomiast jeśli ja po prostu tak uważam, traktujemy te czasowniki jako przytaczanie pewnego, właśnie przytaczanie jak w mowie zależnej, tak? Ja myślę, że, wydaje mi się, że, sądzę, że, mówię, że, wiem, że. Tak, to zapamiętajcie, dobra? Dobra, wszystkie wyrażenia, które wskażą nam na pewność, czyli je suis sûr que vous avez raison. Tu es certain que c'est vrai. Luc ne doute pas que c'est important. Il est évident que c'est faux. Oui? Je suis convaincu que c'est ici. Można poddawać w wątpliwość, tak? Sensowność tego, że akurat ocena czegoś jako oczywiste czy nie wzbudzające wątpliwości, to już jest ocena pewnego rodzaju, prawda? Natomiast do zapamiętania, tak? Pewność, brak wątpliwości to zawsze indicatif. I rzeczywiście jest kilka takich właśnie podobnych wyrażeń, które mogą wzbudzić wątpliwości, jak to, że je pense que, tak, ale je ne pense pas que. Je pense que to jest zwyczajne przytoczenie na moich myśli, a je ne pense pas que to jest wyrażenie wątpliwości. Il me semble que to znowu jest wyrażenie, przytoczenie moich myśli, mojego zdania, a il semble que to jest zdaje się, to jest wyrażenie ewentualności, możliwości, tak jak il est possible que. No i tu już ja wiem, że to jest killer, il est probable que <laughs> jest prawdopodobne. No i tutaj do zapamiętania, że po il est probable que dajemy indicatif, że jest prawdopodobne. Potem są takie nieoczekiwane wyrażenia, po których tak teoretycznie, na podstawie tego, co powiedziałam do tej pory, powinniśmy dać indicatif albo subjonctif, a jest odwrotnie. Na przykład j'espère que, tak? Mam nadzieję, że. No to tutaj nie mam na to wytłumaczenia, po prostu do zapamiętania. Po espérer dajecie indicatif. No i właśnie il me semble que, czy il est probable que, to się może kojarzyć z subjonctifem, ale dajemy po nim właśnie tryb orzekający. Jest oczywiście tych wyrażeń więcej, natomiast chciałam tylko nakreślić mniej więcej, o co chodzi z jednym i z drugim trybem, bo wiem, że trzeba mieć pewne ogólne podejście, pewne ogólne rozumienie, o co chodzi w obu trybach, a potem jeżeli zobaczycie jakieś wyrażenia, które jak troszeczkę nie podchodzą pod te zasady, to można to potraktować jako wyjątek albo postarać się przynajmniej jakoś gdzieś to sobie umieścić w głowie, ale wiedzieć mniej więcej, jaka jest filozofia tego wszystkiego. Zatem podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy dzisiaj. Materiał o ćwiczeniach też będzie. Zobaczymy to w praktyce, jak to wygląda. A na razie podsumujmy. Czyli tak, indicatif wyraża czynności, które będą mieć miejsce, dzieją się, tak? Albo nie, oczywiście możemy też robić przeczenie. Zwroty, które wprowadzają zdanie podrzędne w trybie orzekającym, do czego służą? Nie do tego, żeby dać naszą subiektywną perspektywę do czegoś, tylko przytaczają wypowiedź, tak? Dalej mamy opinię, czyli to też jest przytaczanie naszych myśli. Wyrażamy pewność, wtedy też dajemy indicatif. Natomiast subjonctif pojawia się w zdaniach podrzędnych i wyraża czynności, wobec których mamy pewien subiektywny stosunek i jest to na przykład wyrażenie konieczności, czyli ten nasz subiektywny stosunek to jest konieczność, wymagamy, trzeba, żeby coś się zdarzyło, chcemy, żeby coś się zdarzyło, mamy na celu, żeby coś się zdarzyło, oceniamy, że coś jakieś jest ważne, ciekawe, dziwne, normalne, nienormalne, że, tak? I wtedy to zdanie podrzędne. A także pewnego rodzaju możliwość, niepewność, possibilité, éventualité. No i też uczucia, prawda? Emocje wszelkiego rodzaju. Cieszymy się, że coś się dzieje, albo się smucimy, że coś się dzieje, nie dzieje, zdarzyło, nie zdarzyło. I tutaj w to też włącza się oczywiście wątpliwość. I to musimy pamiętać. Wszelkiego rodzaju wątpliwość to subjonctif, a wszelkiego rodzaju pewność to indicatif. Zapraszam na kolejny materiał, w którym zobaczymy wszystko w praktyce. À bientôt!